Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much to bear and you don't care, and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you, now wanna be alone. I lied for you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name. Grass is green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah.
A więc witam wszystkich na dzisiejszym live i mamy obsuwę, ponieważ launcher mi nie działał z jakiegoś powodu. <laughs>
Albo Lila specjalnie opóźniła live'a.
Nie, nie opóźniłam, gdzie ty jesteś?
Ukrywam się.
Fajnie. Czemu multi nie ma voice chata? Czy ja go nie słyszę po prostu?
Bo wtedy się ma zepsuty mikrofon.
A no tak, w sumie. W sumie ma sens.
A właściwie to mu się konto buntuje.
Mi się buntuje czat. Mi się buntuje czat, bo mi się nie wyświetla czat, więc... A w sumie nic nie ma na czacie, to może dlatego się nie wyświetla. Może dlatego się nie wyświetla czat. Mam nadzieję, że... O, Sandu, witaj. Mam nadzieję, że w końcu czat się podłączy, bo czat mój nie chce działać chwilowo. I na razie nie wyświetla żadnych wiadomości, ale mam nadzieję, że ożyje. O, no, niby jest podłączone, więc... Dobra, ja muszę zbierać drewno. Bo się zajęłam tym, gdzie... Ile jest nas? Jest nas trzech.
Za mało.
Gdzie jest reszta? Gdzie jest Jacket?
Zapomnieli o nas. Na polach robić.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą, women!
A tu <laughs> jesteś!
Ty w ogóle nie słyszałaś mnie? Jak rąbię to drewno?
Słyszałam cię! Słyszałam cię, ale nie wiedziałam, co robisz. Nie miałam zielonego pojęcia, co robisz. Mhm.
To teraz wiesz.
No teraz wiem. Nie no, ten czat dzisiaj się psuje u mnie. Multi zamordował kurczaka chyba. No. What?
Tak.
Nie, craftingi mi się dwa skraftowały. Zamiast craftinga i patyków.
Jestem z tego faktu nie... O!
Dobra. Masz tutaj siekierkę.
Po co?
Miłej zabawy.
Drewnianą?
Tak.
Bierz se. Nie potrzebuję.
Też nie chcę.
Stone Age. Dobra, gdzie jest reszta ekipy w ogóle?
Nie chcą nas w moim składzie.
To nie były osoby, które najbardziej poganiały mnie, żebym odpaliła już serwer. Where? Gdzie oni są?
I ja cię najbardziej poganiałem.
Nie no, ty później mnie poganiałeś. Nie najbardziej. To jest bardzo fajny spawns. Bo wcześniej świat się zrespił na biomie zimowym.
Czy ja wiem?
Ja to muszę ogarnąć, bo to mnie będzie denerwować.
Dobra, zrobię sobie siekierkę jeszcze.
A w sumie możesz sobie wziąć ten crafting, bo ja go nie potrzebuję.
Ja mam twój.
A tu jest woda, a ja jestem ślepa. No tak. Ale Multi mógł sobie zainstalować voice chata tylko po to, żeby nas słyszeć chociaż.
Mógłby.
Ale to jest mega fajne miejsce.
Ja jestem dniem,
Czemu nie ściąłeś do końca tego drzewa? Czemu je zostawiłeś tak brzydko?
które pieniek zostawiłem tylko.
Ale to jest mega ładnie. Homar, witaj.
O.
Czemu mój czat nie ogarnia dzisiaj? Mój czat definitywnie dzisiaj nie...
Tymczasem mój czat martwy.
Disconnected from YouTube chat. Dlaczego?
O, Jarek, weź.
Dlaczego disconnected? <laughs> Why?
Super.
Dlaczego disconnected?
Activate. Tak.
<clears throat> Mój czat nie chce dzisiaj współpracować, więc chyba się nie będzie wyświetlać.
Czemu ja gram bez
Well. To muszę to jakoś inaczej rozwiązać.
A ja mam podium.
Muszę sobie przerzucić czat na drugi ekran. Lovely, lovely. Ciekawe, czy żaden czat nie działa, czy tylko ten. Disconnected. Why is it disconnected?
Dobra.
Disconnected. Okej. Nie wiem, dzisiaj ten czat odwala. Się nie spodziewałem ze startem wakacji, ale że diaxowice będą ze startem wakacji, no to mówiłam, że będą ze startem... O, Jacket jest. Jacket, nie masz tego, voice chata. A nie, masz voice chata jednak. Dobra, nieważne.
Nie no, ale ładnie tu jest. Liście spadają do wody. Mój czat nie działa.
Coś mu strzeliło do głowy.
Mam jeszcze jeden pomysł, co mogę zrobić. Mogę go wywalić i włączyć jeszcze raz. Do 3 razy sztuka, jak to mówią. Mogłabym go całkowicie za... What? Dobra, nieważne. Dziwne rzeczy tu się działy. Like, anyway.
To nie jest Ronnie McNutt, to jest, wiecie co? To jest gościu z Far Cry'a.
O, hej! Hej, Jacket, ej! Czy Multi odkrył, że można siadać na osobach?
Witaj.
Bo miałam...
Serio?
Tak.
Why?
No, <laughs> no, faktycznie.
Jej, moje ulubione drewno!
No.
Ponieważ jestem IRL bla...
Multi, czemu dostajesz damage? Czemu Multi dostaje damage?
Na <laughs>
Jest. O ty kurde.
Multi dostaje damage i skacze.
Tak. O, chce się bić?
Currently you have no public stream. What are you talking about?
Stój ty.
Nie no. Ja mam tutaj problemy techniczne dzisiaj. Exit.
Dobra.
To takie potężne problemy techniczne.
Gdzie by tu chatę jakąś postawić fajną?
Tak. Ja będę mieć bazę na górze.
Niech to noc się robi. Wait! Widziałam owcę
Mi się tutaj strasznie podoba.
chyba.
Lila, zobacz.
No tu jest super, co nie?
Jest tu ładnej...
Ej, no to się wybudujmy wokoło tego jeziora jakby.
Jak to tam wygląda?
Widziałam owcę i zniknęła. Widziałam owcę i zniknęła. Nie mam pojęcia, co się z nią stało. Ale tu jest świnka. Gdzieś tu był kurczak. O, hello there.
I na w ogóle słyszę twój live i słyszę też ciebie ten teraz, nie?
No.
To mam taką schizofrenię.
Ja muszę sobie jakby wydzielić czat i przenieść na drugi ekran. I musiałabym zrobić to samo z czatem z Twitcha, o ile tak się da. No, da się tak. Dobra. Ja mam te dwa czaty teraz i one się nie będą wyświetlać z jakiegoś powodu. Nie chcę Guys, where are you?
Ja jestem na drzewie.
A, spoko.
Ja widziałam tam zombie jakiegoś łażącego. <clears throat> Hej, kaktus. Czat się nie wyświetla. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Od razu mówię. Ale ja widzę czat, tylko mam mega mały czat, więc muszę go powiększyć, bo jestem ślepa. Control plus. O. O, teraz widzę czat.
I am literally blind.
Ta. Dosłownie. Dobra. Więc wracając. Ta. Miałam skraftować piecyk. Czy ty zamierzasz cały ten las wylesić?
To nie. Tak.
Why? Taki ładny biom. Zainstalowałam mod, który sprawia, że biomy są ładniejsze. No, eksterminator...
Powiem ci tyle, że potrzebuję trochę.
A, faktycznie, eksterminator live'a zaczął. Zapomniałam, że miał... Ej, zombie do nas idzie. Drugi jest! <laughs> Możesz się wykazać.
No kurde, czemu mi pomagasz?
<laughs> Żebyś nie umarł. No, eksterminator też Monster Hunter. Kaktus, ty też nie jesteś moderatorem eksterminatora przypadkiem? Jednocześnie?
Tak. A Exterminator jest u mnie moderatorem.
<laughs> Nie, w sensie mówię do kaktusa.
Yes, monkeys work together.
Kaktus, nie jesteś? A, nie masz moda tam? A, faktycznie. Myślałam, że masz tam moda. Co jest dalej w tym lesie? Oprócz śmierci. Nie, definitywnie tylko śmierć. Kto rozwalił tego biednego grzyba?
Wiesz co? Mam taką chęć zabrania tych sadzonek, bo potrzebuję...
No
Ała, ale i tak nie zabiorę, więc poczekam, a w sumie mogę też zajmować drzwi. Ale potrzebuję jedzenia teraz przez ciebie.
no to masz, chodź. <laughs>
Dzięki. Potrzebuję jabłka.
Gdzie oni uciekli?
Moje myśli próbują mnie...
Ej. Ej, chodź, bo gdzie oni uciekli? A tam jest eksterminator.
Tam widzę.
Ja chyba wybuduję dom tutaj.
O!
Albo tam, albo tam.
Te drewno takie fajne.
Tu albo tam, teraz nie wiem.
Powiem wam...
Nie no, tam. Definitywnie tam. Tylko ja nie mam węgla. Eksterminator cały węgiel wykopał. To może ja pójdę do niego?
Będę robić te
Nie docenia mojego kunsztu. Ciekawe. Hej, idziemy do ciebie, bo masz światło.
Ja mogę też drewno wziąć do ciebie?
Gdzie jest multi?
To?
Ej, zostaw mi to, dziadu.
<laughs> No on całe to drewno rozwala, on chce cały las wyciąć.
No nie, ja chcę po prostu sobie wziąć drewno.
Idź sobie tam do Multiego.
Gdzie Multi mieszka?
Tamte drewno nie do dupy.
Tam w górach.
W górach?
Tak.
Ja chyba zamieszkam w tamtym lesie, o tam, o gdzie, tam gdzie pokazuję.
Dobra, Terminator, nie pieprz, masz.
Dobra. Jak ja tą chatę chciałem wybudować?
Tylko no nie no. Dobra, Polska nie wejdzie z... No Polska przegrała, no tyle wiem. Ale to nie jest jakaś nowość. Ej, czy tu jest single player sleep? Powinien być. Multi, prześpij noc, jest single player sleep. Powinien być. Chyba że to usunęłam przez przypadek. Co by było niezbyt dobre. Ale powinien być single player sleep. Nasi ładnie wgrali, ja w to nie wierzę, naprawdę. Tam zombie stoi. Co ja miałam zrobić? Miałam ogarnąć ten... No ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem. Nie rozumiem. No przecież nie będę restartować komputera teraz. No to się mija z celem. Nie wiem, czemu nie chcę skonektować się ze streamem. Nie rozumiem. Totalnie, ale okej. Coś się zepsuło bardzo. Może się naprawi. Mam nadzieję, że się naprawi. Jak się nie naprawi, to w sumie nie wiem, co zrobić z tym faktem. Ja nie jestem w ogóle... Tam ognisko się pali.
Ej, tam ognisko się pali. Ej, widzicie ognisko? Guys. To Multi zrobił? Ekstermina... Dobra, nie ma. Aha! Single player sleep nie działa? Wait, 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 wait. Pliki. <clears throat> Word. O, ja nie mogę. O, ja nie ma... Guys.
O.
Muszę serwer zrestartować tak szybko. Wszystko się psuje dzisiaj. Czy to się wszystko musiało serio rozwalić? Czy wszystko się musiało rozwalić? Tak serio. Jakby idę oglądać kanał... Czekaj, co? Co idziesz oglądać? Albo ja zepsułam. Mogłam zepsuć. Ta, zepsułam. Zepsułam gorzej. Zepsułam gorzej. Mhm. Okej, popsułam gorzej. Nieważne. I'm annoyed. Czemu wszystko się psuje? 10 dni później, no nie! Coś się zjechało. Nie wiem czemu. Jak zawsze.
Dobra, ja nie wiem. Dobra, uruchamiam z powrotem. Coś się zjechało. No nie wiem czemu, no. Powinien się włączyć zaraz. No, już się włączył. Co ty wysłałeś? Multi! Działa serwer już. Czego? Już działa. See? It's working, chyba. A i dalej nie działają pluginy. W sensie datapaki. Nie wiem, czemu datapaki nie działają. Guys, bo coś jest nie halo z datapakami. To ja to kiedy indziej naprawię. To teraz dam sobie spokój z tym.
Nic nie naprawiaj, Women, bo zepsujesz bardziej.
No kiedy indziej to naprawię. Nie dzisiaj.
Nie naprawiaj.
Naprawię to. Nie wiem, co się zepsuło.
Nic nie rób.
Ej, patrzcie, tu jest Lush Cave pod spodem.
Wait, is it? A, dobra, widzę cię.
No. Ja mieszkam na tym brzegu. Mi dzisiaj wszystko nie działa. Guys, ja chyba będę musiała zrestartować live'a. Ja wrócę kiedyś. Guys. Restartuję live'a. Komputer cały. Dobra, ja